Nazywam się Kuba Jankowski i witam w kolejnym odcinku Matura to Bzdura kropka T V, w którym co tydzień udowadniam Polakom, że matura to właśnie bzdura. Tematem dzisiejszego odcinka są wyrazy obce z planety Ziemia. Serdecznie zapraszam. Program sponsorują Krop. No damage, no fun. Knockout kropka p l. Cenowy knockout w pierwszej rundzie. Joe Monster. Bo powaga zabija powoli. Witam Cię, jak masz na imię?
Patryk.
Patryk, co robisz na co dzień?
Na co dzień siedzę w domu, gram na komputerze, ćwiczę sobie czasem, słucham muzyki.
Mhm. Co to jest Wiktoria?
Kto czy co?
No, co to jest Wiktoria?
Nie wiem, co to jest Wiktoria.
Rafał, gdybyś mógł tak się nie obracać za bardzo, żeby też kam- kamera cię widziała.
Dobra. Nie, no właśnie o to chodzi, bo nie znam za dużo pytań.
Dlatego się No, wiesz może Kuba, Wiktoria?
Odpowiedzi i dlatego się kryję.
Wiktoria?
No.
Zwycięstwo!
No dziewczyny mówią, zwycięstwo, bardzo dobrze.
No.
A co znaczy Wiktoria? Co to jest Wiktoria?
Zwycięstwo.
Imię żeńskie również.
E, dobrze, dobrze. W takim razie, jak tak się wyrywasz do odpowiedzi, to znaczy non omnis moriar.
E, nie wszystek umrę.
Bardzo dobrze. E, Powiedz mi, co znaczy non omnis moriar?
Nie wszyscy umierają?
Nie wszystek umrę. Memento mori?
Eee, pamiętaj, że umrzesz.
Pamiętaj o śmierci.
Pamiętaj.
Uczyłam się łaciny.
Uczyłaś się łaciny.
<laughs> Więc jak masz więcej łaciny,
To myślę- Mam więcej, no to jedziemy. Vanitas vanitatum et omnia vanitas.
E, marność marnością? E, a, tak. <laughs> To znam, ale nie wiem.
Anonim. Anonim to osoba, która, której imienia nie znamy, która jest anonimowa.
Okej.
Odpowiedź.
Co to jest
Anonim to jest osoba, która nie podaje swojego imienia i nazwiska, tak? Na przykład ktoś napisze jakiś utwór czy coś i napisze anonim, żeby nie było wiadomo, kto to napisał.
E, Rafał, powiedz mi, co, to, co znaczy post factum?
Ojej. Post factum.
Łacina to trochę inna, nie?
No.
Podwórkowa.
Nie, nie wiem, nie wiem.
Może dziewczyny wiedzą, co znaczy post factum. E, post factum.
E, po fakcie, z łaciny.
Mhm, z łaciny. Co znaczy post factum?
Post factum? No to akurat nie wiem, co to znaczy.
E, podobnie do, to, podobnie brzmi po polsku to, wiesz? Tak może intuicyjnie naprowa- naprowadzić.
Post factum, po, post to jest po.
Aha.
No, czyli po fakcie tak jakby.
Po fakcie. Bardzo dobrze. Cunia non olet. To jest taka...
Pieniądz nie śmierdzi, znowu z łaciny.
Proszę bardzo. Znowu łacina?
O, to dlatego to bym, nie, to bym tego nie znał.
Miałaś łacinę w szkole?
Tak.
O, mogłaś tego nie mówić. E, Czy znasz takie, e, to jest łaciński zwrot, veni vidi vici, co to znaczy?
Yy, przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem.
Y,
Byłem, widziałem, co... Nie.
No, no. Coś, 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 coś.
No, no, coś takiego kojarzę, ale...
Liberum e, veto, czy wiesz? To jest
Liberum veto to jest ten wolny sprzeciw, tak?
Mhm, mhm.
Że ktoś po prostu, no, że każdy ma wolność słowa i ma prawo się sprzeciwić tak do tego wszystkiego.
E, tak trochę nie do rację.
I to było takie coś kiedyś, że jak był Sejm i wszyscy mieli tam jakieś swoje zdanie, to jedna osoba mogła na przykład mieć inne i wstać i powiedzieć liberum veto i wtedy Zrywano Sejm.
I zrywano Sejm. Co znaczy liberum veto?
E, to było takie... E, to jest tak zwane stop. E, używano to w, w, pradawnych, w pradawnych czasach. E, w, Kil, kilka set Kiedy, e, szczególnie w Sejmie, kiedy chcieli zawetować jakąś ustawę, mhm.
Kilka lat temu. Kilka dobrych lat temu.
czyli powiedzieć stop, mówiło się wtedy liberum veto.
Anno Domini.
Roku Pańskiego.
Rok Pański, a pozostało nam Anno Domini.
Ale ja wiem, że to jest coś z rokiem.
Jest coś z rokiem. To ja się wtrącę, co?
Dobrze, to się wtrącę.
Rok Pański.
Rok Pański, bardzo dobrze. Anno Domini. Po łacinie.
Anno Domini yy, yy, to jest... To jest przy...
Przy podawaniu daty.
No właśnie, właśnie.
Jak rok jest.
E, no to, że naszej ery, tak?
Co znaczy Anno Domini, to z łaciny?
Anno Domini. E, znam to stwierdzenie, ale w tej chwili nie jestem w stanie. To jest, że w tym roku, tak?
Tak, z rokiem się to podaje.
Że... Albo, że w, tak samo jak w poprzednim roku, albo że w tym roku.
Mm, czym jest poligamia?
No, wielożeństwo.
Wielożeństwo. Czy wiesz, co to jest poligamia?
Eee, poligamia?
Mhm. To jest przeciwieństwo monogamii.
No to yy, gdy... Yy, gdy się żyje jakby z kilkoma osobami.
E, co znaczy taki, takie słowo poligamia?
Nie wiem.
Kuba?
Nie wiem. Zrobię
Poligamia to jest e, układ, e, który powinien być wprowadzony w naszym społeczeństwie, czyli jeden mężczyzna ma wiele kobiet.
Określenie deja vu.
Deja vu to jest takie coś, że ma się wrażenie, że drugi raz jakaś sytuacja się dzieje, albo drugi raz jest w tym samym miejscu.
mhm.
Wydaje, wydaje nam się, że przeżyliśmy już coś, czego nie mogliśmy byli przeżyć.
Właśnie. E, dobrze, co to jest deja vu?
Deja vu to jest takie odczucie, że to, co dzieje się w tej chwili, albo to, co widzimy, to miało miejsce już kiedyś.
mhm. Tak. Wielu mówi, że to jest błąd Matrixa. Co to jest deja vu?
Tak, tak,
E, załamujesz mnie.
No, Kuba, co to jest deja vu?
Deja vu?
Nie no, nie wiem, naprawdę nie wiem.
Nie wiesz, co jest deja vu? Deja vu to jest błąd Matrixa.
Naprawdę nie. Jak czarny kot dwa razy przebiegnie.
Co to znaczy, yy, że ktoś ma alibi? Co znaczy alibi?
Alibi to jest jak ktoś y, jest zamieszany w jakąś sprawę, na przykład jakieś przestępstwo czy coś i ktoś ma alibi, to znaczy, że y, ma dowód na to, że tego nie zrobił, na przykład był w innym miejscu albo coś innego robił, był zajęty, ma na to świadków na przykład.
Mhm. Co to znaczy mieć alibi?
E, alibi, no to e, mm, mieć e, jakby... E,
Że co znaczy, y, że, y, kiedy mówimy, że ktoś ma alibi?
Alibi. E, to znaczy, że ktoś jakby ma jakieś wsparcie bądź e, hmm, e, ka- jakąś kartę przetargową.
Hmm? Alibi, co to jest?
Alibi?
Alibi.
To jest... Y, no, jak to powiedzieć ładnie? Y, alibi, no, alibi samo w sobie jest dla mnie takim już...
No. To ty mówisz, że, że ja okradłem cukierki z sklepu. Ja mówię, nie. Dyżek może powiedzieć, że wtedy byliśmy razem na piwie. I to jest na przykład moje alibi.
no właśnie, no, no.
Mieć alibi.
Alibi? E, To mieć jakieś... Kurczy... Haha, jakieś zabezpieczenie? Nie, no niekoniecznie. Alibi.
E, Spiritus Sancti.
No, Duch Święty.
Duch Święty, bardzo dobrze. E, Spiritus tutaj cię nie zwiódł. E, a kim jest persona non grata?
Persona non grata. O, tego nie będę wiedział.
E, To osoba niepożądana. E, dobrze.
Jaka niepożądana?
Niepożądana.
E, coś e, grata z gratyfikacją, persona pewnie z pieniądzem.
Nie, persona.
E, a persona, tak?
Persona to jest taka...
A, nie, nie, nie taka osoba, której nie chcemy spotkać, czyli taka niepożądana.
Osoba niepożądana? Alea iacta est. To sentencja.
Yy... Kości zostały rzucone?
Mhm. Alea iacta est.
Kości zostały rzucone.
Bardzo dobrze. A kto to wypowiedział?
Juliusz Cezar po przekroczeniu Rubikonu.
Bardzo dobrze.
Ja mógł studiować.
Łacińska alea iacta est. To jest cięższe pytanie.
Ale ja jak to jest.
Ale uciekłeś.
Nie no, wiem co to znaczy. To jest kości zostały rzucone. Nie, tak? Kości... Ale jak to jest?
Tak, tak.
E, alter ego to jest z łaciny i to oznacza jakby drugą osobowość, czy, czy drugie ja.
Mhm. Drugie ja, bardzo dobrze. Co to jest alter ego?
Alter ego to jest tak jakby druga osoba, tak jakby bliźniak, coś w tym stylu.
E, C'est la vie?
C'est la vie? Mm, nie wiem.
To znaczy homo sapiens.
Yy, człowiek myślący.
Bardzo dobrze. Super. Homo sapiens.
Człowiek myślący.
A homo erectus?
Ech, człowiek stojący?
Wyprostowany.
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 <laughs>
Homo erectus?
E, człowiek rozumny.
Jaki?
No, a, wyprostowany.
Tak, wyprostowany. E, bardzo dobrze. Podobała mi się wasza reakcja. Cogito ergo sum.
E, ho, ho.
Co znaczy takie łacińskie, e, łacińska sentencja cogito ergo sum?
Yy, myślę, więc jestem.
Cogito ergo sum.
O, też jest tak samo jak Anno Domini, ale w tej chwili nie jestem w stanie.
Nie wiem, tak mi się kojarzy.
Coś z wiedzą.
Tak. Z myśleniem.
Mhm. <laughs> Nie wiem, nie wiem.
Myślę, więc jestem. To jest to.
<laughs>
Myślę, więc jestem. Co znaczy, to jest po łacinie, habemus papam.
Y, Mamy ojca.
Bardzo dobrze. I to jest związane z jakim wydarzeniem?
Y, No z papieżem.
Czy wiesz, co znaczy habemus papam?
A, <laughs> co to znaczyło?
No.
Mm, no coś z papieżem na pewno. To wiem.
Tak, tak. W którym momencie y, słyszymy te słowa?
Mm,
Co znaczy habemus papam?
Habemus.
No, wiesz, wiesz, wiesz.
Nie wiem. Habemus papa?
No. W jakiej sytuacji to się mówi?
Mam wrażenie, coś tam było z papieżem, ale, ale dokładnie...
No.
Do... Ha, nie, nie wiem, nie wiem.
Wiesz, Kuba?
Habemus papam?
Mhm.
No wiem.
No to
Wiem.
No wiem, to jest e, jak wybierają papieża i leci biały dym z komina.
mów, no! Tak. I to by było na tyle. Dziękujemy Wam za wszystkie nadesłane życzenia walentynkowe. Były naprawdę ciekawe. Laureaci konkursu widnieją u dołu ekranu. A ja zapraszam Was jak zawsze w piątek o godzinie dziesiątej. Do zobaczenia, bystrzaki.
nie, no już y, pozdrawiać wykładowców nie będę, już wystarczy. Nie wiem. Pozdrawiam może moją całą grupę z automatyki i robotyki, bo na pewno też to oglądają. No, jakoś przeżyjemy.
Nie, ej, bardzo serdecznie chciałem pozdrowić tu nasze koleżanki, które się wstydziły wystąpić.
Pomagały nam.
Pomagały, ale wstydziły się wystąpić przed kamerą. Ale oczywiście pozdrawiam też moją dziewczynę. Zawsze marzyłem, żeby wystąpić w MaturaToBzdura i właśnie ją pozdrowić. No i wszystkich ludzi z Matmy. I Michał Bucoń, dla ciebie też pozdrowienia.